Szczęść Boże, dzień dobry.
Dzień dobry. Jak,
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
<laughs> jak widać, międzypokoleniówka, ale dzisiaj to mamy taką super międzypokoleniówkę. Oczywiście zacznę od siebie. Mama, córka, tata, syn. Słuchajcie, przedstawię. Jest mi ciężko, bo to jest takie moje wspomnienie też.
Będzie płakać, będzie płakać. <laughs>
<laughs> Nie, nie będzie płakać się tam. Jest Łukasz Sztuka, rajdowiec sportowy i oczywiście Kacper, taki najmłodszy, od którego się mogę wiele nauczyć. I on nam dzisiaj opowie o swoich pasjach, między innymi, ale to jest taki najważniejszy temat dzisiejszego dnia.
Witam serdecznie.
Witamy Was bardzo serdecznie. Wiecie, właśnie międzypokoleniowo się spotykamy i dzisiaj od najmłodszego będziemy się uczyć.
<laughs>
Kacper, dzisiaj ty jesteś dla nas ekspertem, bo jak wy wiecie, my od lat w sporcie samochodowym. Łukasz, zawodnik, poznaliśmy się na moim pierwszym rajdzie Elmont, to był, to, to był dziewięćdziesiąty piąty rok, więc, więc to już też dawno.
Tak.
Mam, to ulubiona mamy załoga. A Kacper...
Bardzo. A w życiu nie wiedziałam, że on taki do góry aż pójdzie w tym sporcie. W życiu nie pomyślałam, ja go po prostu pokochałam jako dziecku prawie, że...
Bo, bo musicie wiedzieć, że mamusia ma
Tak.
Tak?
bardzo dobrą intuicję co do zawodników i jak powiedziała, że ktoś ma talent na pierwszym rajdzie, jak zobaczyła, to zawsze wychodziło, że miała rację.
Naprawdę.
Tak, to...
To musisz z nami pojechać na wyścig i zobaczyć, obejrzeć Kacpra.
<laughs> Nie ma sprawy. Nie ma sprawy.
Będzie wszystko wiadomo.
Naprawdę.
I tu przechodzimy do sedna, ponieważ jest taka nowa dyscyplina od dwa tysiące trzynastego roku, jeżeli się nie mylę, jak Formuła cztery. I my naprawdę bardzo mało wiemy o tej dyscyplinie, a Kacper jest specjalistą, jeździ.
No i to takim dobrym specjalistą.
W zasadzie ty jeździsz, jak pamiętam, od czwartego roku życia w ogóle.
Tak, od czwartego.
Ale opowiedz nam trochę o tej formule. Co to jest ta Formuła cztery?
O właśnie.
Co to jest w ogóle?
Co to się...
Z czym to się je? Formułę pierwszą znamy, prawda? A Formuła cztery to wszyscy znają, a Formuła cztery?
Wszyscy. No jeszcze między nimi jest druga i trzecia formuła. Także pierwszy krok przed y, tymi większymi formułami. No, Formuła cztery jak, jak normalne auto, cztery koła, silnik, <laughs> kierownica.
Kacper, ale jak to auto wygląda, powiedz mi, bo ja nie mogę sobie wyobrazić, czy to jest takie, jak e, otwarty dach ma, czy co?
Tak.
Łukasz, przypnij sobie tylko trochę mikrofon niżej, bo zaraz
Dobrze.
Tak?
będziemy słyszeć każdy oddech.
Tak, otwarty.
Dobrze.
<laughs>
Już się przypinam.
To jest takie, jak, jak to się nazywały te autka, bo b, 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 na b, bolidy?
Bolidy.
Tak, to jest takie...
Bolidy, tak, to jest bolid. Tak, to jest bolid mniejszy, mniejszy niż Formuła trzy, mniejszy niż Formuła dwa.
A widzisz, a widzicie, no po prostu.
Dosyć prosta aerodynamika, ale, ale to jest jakby pierwszy krok do tych większych formuł. Nie jest, dos- nie jest zbyt szybkie, bo, yy, no bo silnik jest dosyć mały.
Mhm. I osiąga jaką prędkość?
dwieście czterdzieści pięć około.
Uh.
Zapytaj, ile ma koni, bo to ciebie najbardziej interesuje.
A ile ma koni?
Koni ma sto sześćdziesiąt w tym roku.
O ma to.
I nie może mieć więcej, co nie?
Nie może mieć więcej.
Bo co się stanie?
To... <laughs>
<laughs>
Zbyt szybko pojedzie.
Znaczy generalnie tak.
Przepisy są. No.
Generalnie jakby F I A postarała się, żeby to usystematyzować, te, bo formuł było różnych wiele.
Mhm.
I chcieli, żeby to się stało czytelne dla kibiców i stworzyli właśnie Formułę cztery, trzy, dwa, jeden, która w jasny sposób jakby będzie kategoryzowała tych kierowców po kolei, takie stopnie wymyśliła, żeby to było jasne.
Mhm.
No i, i to jest kategoria dla najmłodszych chłopaków, bo tam, tak jak Kacper ma piętnaście lat, już mogą piętnastolatkowie jeździć.
Mhm. Mhm.
Chyba ograniczenie jest, z tego co pamiętam, do dwudziestego pierwszego roku życia. Maksymalnie tak. Można mieć dwadzieścia jeden lat, ale z reguły piętnasto-, szesnasto-, siedemnastolatkowie zaczynają jeździć takimi samochodzikami. Celowo mają tylko sto sześćdziesiąt koni, żeby nie były zbyt mocne, żeby nie były zbyt silne, żeby, żeby stopniowo uczyć się jazdy takim samochodem.
Mhm. Mhm.
Ta aerodynamika nie jest też zbyt duża, żeby się powoli przyzwyczaić do, do tych przeciążeń w zakrętach, do hamowań. Nie może być to takie, taki bardzo duży przeskok, po prostu nie dawaliby sobie z tym rady.
Mhm.
Ktoś już to spróbował wcześniej i muszą to robić stopniowo.
Mhm. No i trzeba mieć takiego <clears throat> ojca, który by zauważył, że syn ma talent w wieku, no tak jak wspomniałeś, cztery lata, tak miałeś,
Cztery lata.
Tak, cztery lata.
matko. To na pewno musi być taki tato.
Cztery lata, słuchajcie, dałem się namówić znajomemu po kilku zaproszeniach na wyjazd na tor kartingowy. Nie chciałem tego zrobić, bo ja, ja, ja przeczuwałem, czym to pachnie.
Mhm.
No i niestety pojechałem raz i tak się zaczęła nasza przygoda. Jako czterolatek wystartował w pierwszych zawodach.
Ścierki mam przez ciebie.
Jak w pierwszych zawodach, tak. Jeździliśmy w Czechach ze względu na to, że mieszkamy blisko czeskiej granicy, dużo bliżej mamy do, do, do tych torów czeskich.
Mhm.
Zaczęliśmy tam jeździć, no i tak jedenaście, dziesięć, dziesięć lat chyba, tak? W sumie w kartingu spędziliśmy. Tak. Z czego cztery czy pięć, yy, pięć we Włoszech.
Pięć we Włoszech.
Ze względu na to, że ta liga włoska jest zdecydowanie najlepsza na świecie i zawodnicy, którzy gdzieś już osiągną wysoki poziom w swoich krajach, czyli nawet na innych kontynentach, z reguły przyjeżdżają do Europy, szczególnie do Włoch i tutaj rywalizują na tym najwyższym poziomie.
Mhm.
Nie inaczej jest z Formułą cztery. Też jeździmy we włoskiej Formule cztery ze względu na to, że najmocniejsi zawodnicy, najmocniejsze zespoły tam się pojawiają, a ja zawsze wyznaję taką, taką teorię, żeby uczyć się od najszybszych, od najlepszych i zawsze Kacpra rzucałem, kiedy tylko była możliwość, do wyższej kategorii, żeby od razu wsiadał w sprzęt jakby szybszy i z najsilniejszymi zawodnikami, żeby ta, ta nauka była jak najkrótsza.
Mhm. Mhm. Tak, tak ładnie mówisz, tak jeździmy, tu jeździmy, tam jeździmy, ale przecież Kacper ma osiągnięcia w tej jeździe tak naprawdę.
I to od, od młodości. No my wiemy, bo my jesteśmy, ukry-, nie ukrywamy, że jesteśmy cały czas w kontakcie, więc wiemy o tych osiągnięciach, ale wy może nie wiecie, więc pochwalcie się trochę.
Po prostu. Tak. Tak, ja, ja po prostu poczytałam sobie i tyle artykułów wyczytałam, bo oni się nigdy nie pochwalili. I to właśnie dzisiaj poproszę o to, żebyś powiedział wszystkim tak naprawdę o swoich osiągnięciach, bo ja jestem bardzo wzruszona tym wszystkim, powiem Ci tak naprawdę.
No pierwszym osiągnięciem chyba był Morawski Puchar dwa tysiące czternasty, wtedy sezon.
Tak. Międzynarodowy, międzynarodowy w Czechach jest taki puchar.
Tak.
Powiedzmy, że to, to, to był w miarę fajnie obsadzony.
Tak.
Mhm.
To to wygrał jako ośmio-, dziewięciolatek, nie wiem, ośmiolatek.
Tak, to chyba pierwszy taki. Osiem lat chyba miałem.
I, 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 i jako dziewięciolatek już zaczęli, zaczął jeździć we Włoszech.
Mhm.
We Włoszech było bardzo różnie, to jest też ciekawa opowieść.
Mhm.
To jest jedyny Polak, tak?
W Formule cztery?
Tym, tak myślę, tak.
Nie, w Formule cztery jest jeszcze,
Tak?
Jest jeszcze Piotrek.
Ale starszy.
jest jeszcze, jest starszy, tak, tak,
Starszy.
Starszy chłopak. Mhm.
No.
jest starszy chłopak. On już w tym roku prawdopodobnie do Formuły trzy mm, będzie przechodził, ze względu, on ma chyba siedemnaście lat, ma Piotr.
Mhm.
Tak, to Kacper jest jedyny.
osiemnaście.
Jest najmłodszy. <laughs> Jest.
Po prostu, dla mnie jedyny.
E, jeździliśmy w tych Włoszech i miał bardzo poważny wypadek i zablokował się na długi czas. Na długi czas się zablokował. Jakby bardzo szybko jeździł, ale bał się takiej rywalizacji w kontakcie z,
Mhm.
Mhm.
bał się kontaktu z innymi. Miał uraz po prostu długo, ale, ale z biegiem czasu gdzieś zaczął zapominać o tym i mhm.
No to naturalne jest przecież.
bardzo szybko, pod koniec kartingu bardzo szybko zaczął jeździć. Jeździliśmy w klasie junior, w Mistrzostwach Europy, w Mistrzostwach e, Włoch. E, bardzo fajnie to wyglądało. Nie wygrał, nie wygrał żadnych poważnych zawodów, e, był, był
Mhm.
Wszystko przed nim?
bardzo wysoko, mam nadzieję, tak dokładnie, ale zawsze pokazywał bardzo dużą prędkość na torze.
Mhm.
Potrafił wygrywać hity, jakieś biegi, biegi takie, bo zawody kartingowe składają się właśnie z takich biegów.
Co to znaczy z takich biegów?
Najlepsze są biegi kwalifikacyjne do finału. To jest tak, że w Mistrzostwach Europy są biegi kwalifikacyjne, które bezpośrednio do finału kwalifikują, a w innych kategoriach jest tak, że najpierw do przedfinału, a później do finału się wchodzi pierwszych siedemnastu, z reguły trzydziestu czterech zawodników startuje w finale.
Aha. Mhm.
No akurat w czasie, kiedy Kacper jeździł, no zdarzało się, że ich nawet stu was było ponad chyba w Mistrzostwach Europy.
Ponad stu, ponad stu.
Także do tej, do tego ścisłego finału, do tych trzydziestu czterech było ciężko się czasami zakwalifikować, bo rywalizacja tam naprawdę jest na wysokim poziomie.
Mhm. No myślę, że tak.
Ale, ale chłopaki, no ostatnio, maj, czerwiec, to tutaj prasa sportowa, branżowa, telewizja sportowa, telewizje sportowe, bo nie chcę mówić konkretnych kanałów, rozpisują się o Kacprze, bo wystartowałeś w Formule cztery i już stanąłeś na podium.
To się zgadza.
Więc to...
Tak. W klasyfikacji debiutantów, tak, stanąłem dwa razy.
Mhm.
W dwóch pierwszych rundach.
No to tylko pogratulować.
Dziękuję, ale mam nadzieję, że jeszcze będzie jakieś podium w tym sezonie. Postaram się, ale zobaczymy.
No został raptem jeden wyścig.
Jeden wyścig, ale jed-, jedna runda, bo trzy wyścigi właściwie.
Mamy, mamy Monzę ostatni. Tak, to są trzy wyścigi.
Mhm.
Tak, bo też opowiedz, jaka jest, jaki jest format takiego weekendu.
Tak, bo jest siedem rund w
Mhm.
Mhm.
sezonie i we włoskiej Formule cztery są trzy wyścigi na jedną rundę, przed czym są dwie kwalifikacje.
Mhm. I nie wszystkie są we Włoszech oczywiście.
Tak, dwie są poza Włochami.
Po to, żeby urozmaicić sezon,
Jest
Mhm.
Mistrzostwa Włoch zawsze zakładają, że dwie rundy odbywają się poza, poza terenem Włoch.
Mhm.
W tym roku to był Paul Ricard we Francji jako pierwszy wyścig i Red Bull Ring w Austrii.
Red Bull.
W przyszłym roku chyba Spa, tak ma być.
W przyszłym roku ma być Spa.
I jeszcze Hunga i Red Bull, tak, i Red Bull Ring ponownie.
I Red Bull. Red Bull zostaje.
Powiedz, Kacper, czy pokochałeś ten sport?
Pokochałem, tak, to na pewno.
To tak od ojca też trochę cenię. Jak tak troszeczkę jesteście podobni do siebie i pewnie też i to zafascynowanie tym sportem jakoś tak nie po, chciałam
Od ojca trochę wyszło.
Po, po tacie, czy zupełnie nie po tacie?
powiedzieć.
Myślę, że po mamie.
O, po mamie!
<laughs> Ale
<laughs> Ale tu się...
czasami się,
<laughs>
No to...
czasami się śmiejemy, ale
Ale dlaczego po mamie? Mama lubi?
mama jakoś tak, mama czuje, czuje ten motorsport.
Mama. Mama lubi motorsport.
Mhm.
Wbrew temu, co można gdzieś z boku zobaczyć, mama, mama, mama to lubi.
Mhm.
Mama lubi w ogóle szybką jazdę.
O mama, pozdrawiamy mamę.
Tak, mama.
Tak.
Mama lubi szybką jazdę, tak, pozdrawiamy mamusię.
Nie.
<laughs>
E, no jest na pewno, to jest część jakby e, mojego, mojego jakby życia, bo tak naprawdę ja, ja w tych rajdach spędziłem kilkanaście lat i, i, i na początku nie ukrywam też jakby y, trochę pchałem Kacpra do, do sportu, do kartingu,
No tak. No właśnie. No,
Ale chyba nie ma pretensji o to.
Nie, w ogóle.
no wiesz, no ciężko, żeby w wieku czterech lat ktoś już to czuł, tak?
ale tak, tak.
Tak inaczej, bo dzieci lubią właśnie.
Ale myślę, że, że tak, myślę, myślę, że warto też o tym powiedzieć, że ten sport ma to do siebie, że trzeba zacząć w tak młodym wieku, żeby móc osiągnąć coś więcej.
Tak.
No chociażby wspominany przez ciebie w wywiadzie Robert Kubica też zaczynał w tak młodym wieku, bo jeżeli ktoś siądzie do motorsportu, czy do właśnie sportów związanych z formułą, czy właśnie przed skoczkami takimi, czy do kartingu, wsiądzie w wieku piętnastu lat, to już bardzo ciężko, żeby sobie wyrobił takie umiejętności w sobie, takie zdolności, żeby, tak, żeby, żeby osiągnąć coś, żeby osiągnąć tak duży sukces, chociażby jak sukces Roberta.
No tak, no to rodzic musi zauważyć, tak? Musi mieć... Łukasz.
Bo, bo czekaj, daj odpowiedzieć, no ja nie skończyłam.
Ale...
Daj, daj, bo ja się...
Och Boże, no, no, no.
A czy szkoda, powiem tak, fajnie, jeżeli to jest zabawa, to, to super.
Mhm.
Jeżeli to cztero-, pięcio-, sześciolatkowie jeżdżą dla zabawy, fajnie, natomiast uważam, że ten wiek jest troszeczkę za szybki. Teraz z perspektywy czasu.
Mhm.
Robert zaczynał chyba jako ośmiu lub dziewięciolatek.
Mhm.
Wtedy karting nie był dostępny dla młodszych dzieciaków, po prostu nie można było startować. I chyba to było lepsze, bo, bo już jest starszy dzieciak, już wie, co, co chce. A cztero-, pięcio-, sześciolatek chyba bardziej chciałby spędzić czas z kumplami, aczkolwiek jeżeli to jest zabawa, tak jak to było w naszym
Mhm.
Mhm.
przypadku, to myślę, że jednak mm, oni, oni spędzili ciekawy czas, jeżeli mówię o tych maluchach, bo no myślę, że to było takie połączenie wyścigów z
Mhm.
Mhm.
Przez zabawę
zabawą, oni dużo czasu, dokładnie.
Bo nie miałem nigdy presji, żeby wynik zrobić.
do celu.
Nie miałem.
Nie, żadnej, nigdy, nie, <laughs> nigdy.
Nie, a ta, aha, ja, ja mam w to uwierzyć.
To muszę powiedzieć, że nie miałem. Jak byłem młody, bo nie, nie mówię, że teraz.
Ja mam w to uwierzyć. Chciałaś coś powiedzieć.
Nie no, chciałam powiedzieć, bo po prostu tak sobie skojarzyłam, że tak mi Łukasz zniknął z pola widzenia w tych rajdach, tak? Taki byłeś fajny, pamiętam te kolory tych samochodów, ten żółty, Seat i po prostu dlaczego ciebie tak nagle nie było, tak? Ja nie mówię, że ja w tej chwili jeszcze pracuję w rajdach, bo już nie, z racji międzypokoleniówki, <laughs> oczywiście z mojej strony, I, ale brakowało mi ciebie bardzo.
No jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
Mhm.
Wiadomo, motorsport wiąże się z, jednak z dużymi pieniędzmi. Tam nieszczęśliwie się zbiegło jakby ten koniec mojej kariery, taki może nie
Mhm.
Mhm.
całkowity, ale, ale początek tego końca z e, zakazem reklamowania wyrobów tytoniowych i
Mhm.
Tytoniowych.
alkoholowych w telewizji e, i sponsorzy po prostu wycofali się z Mistrzostw Polski.
Mhm.
Było bardzo ciężko o pozyskanie sponsora.
Mhm.
Ja nie ukrywam, też zacząłem się angażować w pomoc w firmie taty, no i tak zacząłem, tak, tak, dokładnie, no i tak powolutku, powolutku gdzieś się
No bo żyć trzeba przecież, tak.
To wina sponsorów po prostu.
zgubiłem się. <laughs>
Czyli myślę, że, że Kacper nie będzie, że, że tutaj już te, takich załamań nie będzie, bo ja wyczytałam, nie wiem, czy to do Was do, dotarło, mam nadzieję, że tak, że trafiłeś w oko jako ten obserwowany, tak? Jako ten rokujący, obserwowany zawodnik, więc jak to wygląda w ogóle z tym finansowaniem, z pozyskiwaniem sponsorów przy tym sporcie? Bo skoro jest jako obserwowany zawodnik, to ja nie wiem, czy to teamy obserwują, czyli że ten, który rokuje, że teamy obserwują, czy to sponsorzy właśnie obserwują?
Tak, to też, to też. I, i zespoły, menedżerowie zespołów obserwują takich zdolnych zawodników e, i gdzieś e, optymalne jest właśnie znalezienie się w takiej, takiej, w takiej, pod taką opieką menedżerską.
Mhm.
Są przykłady, gdzie jakby całkowicie finansują starty takiego młodego zawodnika od właśnie Formuły cztery. Z reguły to się zaczyna od Formuły cztery, aż do Formuły jeden prowadzą.
Mhm.
Są takie grupy menedżerskie.
Mhm.
Nie ukrywam, to by było optymalne rozwiązanie również dla nas, a, a, ale na tą, na tą chwilę sami jakby składamy, próbujemy to wszystko zorganizować.
Mhm. Mhm.
W większej części zdecydowanie ja finansuję w tej chwili starty z Kacpra.
Mhm. Ale są ogromne pieniądze przecież, tak, że, żeby poszedł
To są ogromne. To są
Co to trzeba
dalej,
ogromne.
zrobić?
Tak.
żeby, żeby Kacper mógł iść dalej, żeby mógł się rozwijać, to też i żebyśmy mogli
Tak.
Nie?
mieć kolejną dumę narodową, tak?
Patrycja?
No Haneczko, bo no mamy Roberta, serdecznie cię pozdrawiamy, Robert, ale no też ktoś musi iść w twoje ślady, więc Kacper myślę, że tutaj jest bardzo na tyle zdolny i na tyle obserwowany, że to jest jakaś szansa i żeby się nie stało tak, że przez pieniądze on nie pójdzie dalej.
No.
To jak, jak, jakiego, co potrzebujecie, tak?
To trzeba krzyczeć tam, tak?
Co, co, co potrzebujecie?
Co potrzebujemy? No, no to tak, głównie, głównie bo to, to, to jest tak, że w tym roku jedziemy ten sezon z zespołem z końca stawki. Ten, który w poprzednim sezonie był na końcu stawki, ale też jakby był najtańszym wyborem.
Mhm.
Jedziemy z nimi. Wiemy, że jazda jest trudna bardzo z takim zespołem ze względu na to, że nie ma kolegi zespołowego. Jedzie, jedziemy sami, na przykład choćby dlatego te, te zespoły z pierwszych miejsc
Mhm.
Mhm.
mają trzech, czterech, pięciu, nawet sześciu zawodników. I jakby łatwiej jest jechać takiemu zespołowi ze względu na to, że mają referencje od innych zawodników. Przykład, wyjeżdżają, jeden wyjazd jest sesja czterdziestominutowa,
Mhm.
Mhm.
wyjeżdża sześciu zawodników z różnym setupem, czyli ustawieniem samochodu i wiedzą, który z tych setupów jest lepszy i mogą go użyć w, poza tym yy, każdy kierowca w którymś miejscu ma jakiś lepszy pomysł od innego na, na jeden zakręt i teraz między sobą wymieniają te informacje, słuchaj, tutaj można troszeczkę później zahamować,
Mhm. Ustawieniem. Mhm. Jest najlepszy. Mhm. Mhm.
Tak jakby sobie pomagali, tak?
a w, tak, generalnie tak jest,
Mhm.
Praca zesp- trochę w
jest tak, jest
Tak.
zespole, tak. Mhm.
praca zespołowa i, i, i to tak jak jest w teamie, tak jak drużyna jest zgrana
Tak, tak.
Mhm.
ze sobą, cała drużyna jest z przodu wtedy.
Mhm.
My nie mamy tego komfortu, że mam, nie, nie mamy się do kogo porównać, stąd jakby e, walka powiedzmy o dziesiąte miejsce to jest nasz limit w tej chwili.
No tak.
I nie ukrywamy, że nie udało nam się punktu zdobyć, chyba jedenasty byłeś naj, najwyżej.
Mhm.
Tak, dwa razy byłem.
Tam się o podium się, o, o punkty się otarł.
Mhm. To jest inaczej to troszeczkę mówione niż tutaj w, w tym sporcie samochodowym, prawda?
Mhm.
Tak, e,
Troszkę inaczej są te punkty liczone.
Inaczej,
punkty, tak.
Mhm.
tak, punkty. Tam jest do dziesiątego miejsca po prostu są przyznawane
Mhm.
Mhm.
punkty, także jakby mm, dla nas jakby takim limitem, gdyby się nam udało dziesiąte miejsce, będziemy bardzo zadowoleni, gdyby się nam punkcik dwa udało w gener- generalnej,
Mhm. W klasyfikacji generalnej.
Tak.
tak. W tej klasyfikacji rookie
Czyli debiutantów.
Szósty, siódmy, bo jestem.
debiutantów chyba szósty albo szósty chyba w tej chwili na dziewiętnastu zawodników, czyli też nie jest,
Mhm. Mhm.
No nie
To jest ja,
nie jest źle, biorąc pod
jest źle, no
jako na
uwagę.
pewnie.
pierwszy, na pierwszy rok
Tak, tak, tak,
Oczywiście,
dopiero, więc to jest
dokładnie.
oczywiście.
świetnie, tak bym powiedziała.
Dokładnie, także
Patrycja, powiedz mi, co trzeba zrobić, żeby tych sponsorów mieć, bo ja się na tym nie znam.
No co trzeba zrobić? To jest u-, układ bardzo konkretny, czyli sponsor ma reklamę.
tak, no dajemy
No.
To nie, to nie jest tak powierzchnię reklamową.
powierzchnię, dajemy powierzchnię reklamową oczywiście na samochodzie, na kombinezonie, w e, informacje prasowe wysyłamy.
Mhm. Mhm.
E, Jest telewizja niestety włoska, bo mistrzostwa się we Włoszech odbywają, w tej włoskiej telewizji.
Mhm.
Tu jest jakby na, pe na, na pewno, ale T V P Sport też, też, po, też pisze, też pisze, tak, też pisze fajnie właśnie, bo Kacper na tych przedsezonowych testach był najszybszym z Polaków, tam się pojawiła trójka, jeszcze był chyba jeden, tak, zawodnik z tego co wiem i Kacper był najszybszy z tej, trój, z tej trójki.
No ale T V P Sport też przecież przyjeżdża i pokazuje, tak? Dużo o Kacprze pisze też, tak. Mhm. Mhm.
Na pewno potencjał jest duży i yy, zrobię, ja przynajmniej ze swojej strony zrobię wszystko, żeby, żeby pokazać Kacpra, a Kacper musi się o resztę postarać <laughs> w samochodzie.
Kacper się postara, żeby był szybki i, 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 i kończył wszystkie zawody.
Moim zadaniem jest jazda, tak.
Bo to też jest ważne, że nie wystarczy być tylko szybkim, jak mamy takiego kolegę, jak pamiętacie, Kacper to jest jeszcze za młody, żeby pamiętać, który bardzo szybko zaczynał.
Tak.
E, pamiętasz? Taki, tak, pozdrawiamy Mariusza, tak.
Co też mówiłam, tak?
E, <laughs> bardzo szybko zaczynał, ale niestety bardzo szybko kończył
Szybko kończył.
Jak zobaczyłam go na K J S-ie, myślę sobie, i to jest chłopak, który wygra.
rajdy i K J S to konkursowa jazda samochodowa, amatorski przedskoczek przed rajdami.
Taki szybki, taki szybki. Ale za chwilę przychodzi mi tak.
Już, już nie jedzie.
Już nie jadę.
Już nie jedzie. Więc żebyś dojeżdżał do mety i jeździł szybko,
Tak.
Tak.
Jednego nie ukończyłem w
a
Jednego, tak?
tym.
Który
O to no.
no, no to, to, to naprawdę jest szacun, tak.
jeden wyścig, ale to też go wy, wyrzucił go inny zawodnik.
Tak, przez skrzydło.
Aha.
Przy walce tam gdzieś skrzydło mu ściągnął. Także bardzo skuteczny jest.
Ale ty jesteś odważny, wiesz?
Ale zobacz, jaki jest spokojny.
No normalnie jestem.
Zobacz, jaki jest spokojny, opanowany.
To, to, to ja taka niespokojna. <laughs>
<laughs> Bo to też jest potrzebne do tego sportu, żeby być
Zdecydowanie.
To na pewno.
skupionym.
Zdecydowanie. Tak, to jest bardzo ważne.
Słyszycie, sponsorzy?
Znaczy, ba- bardzo...
Mi to wypada po prostu. Ja tu najstarszy człowiek, bardzo bym prosiła, żeby mojego Kacpra tu wspomagać w ogóle we wszystkim. Jak umie, tak proszę.
I też myślę, że warto, żeby pojawiły się polskie firmy, bo to nie oznacza to, że jest startuje we włoskiej lidze, to nic nie oznacza, że polskie marki nie mogłyby się pojawić.
Tak.
Myślę, że to naprawdę taką dumę narodową naszą wzbudźmy, bo wszyscy się cieszą Robertem Kubicą, prawda? Ale ktoś musiał do tego naczynia włożyć, żeby dzisiaj można było wyjąć i żeby Polska, cała Polska była znana przez Roberta i myślę, że tutaj nie są to aż takie duże pieniądze, żeby sponsorzy się nie znaleźli, żeby nie dofinansować.
Tak. Zdecydowanie.
Jest tyle polskich firm, które mogą zainwestować w fajnego, mądrego chłopaka, któremu rodzice nie pozwolą, żeby mu sodówka odwaliła. To już to, to my możemy powiedzieć.
Zdecydowanie. Ja tego przypilnuję.
To, w to, w to, w to wierzę, w to absol-, absolutnie wierzę, ale mhm.
<laughs>
też, żeby właśnie promować tę polskość za granicami. Wzbudźmy w sobie taki patriotyzm lokalny nasz, po to, żeby Polska była na ustach świata w tym dobrym znaczeniu. I też może być tak, że ktoś z Was tam nas ogląda teraz i mówi, no dobrze, ale ja wiem, jakie to są koszty, ja nie dźwignę całości, a mogę się z kimś podzielić na spółę na przykład, ja bym dorzucił połówkę, ktoś by dorzucił połówkę.
Oczywiście. Ale oczywiście to każde wsparcie, jakiekolwiek, to jest kwestia tak naprawdę tylko i wyłącznie e, dogadania szczegółów, e, uszczegółowienia.
Mhm.
To, to może być wsparcie jednego wyścigu, to może być bardzo jakieś mniejsze na cały sezon w mniejszej formie. O, to jasna sprawa, to każda forma.
Ale, ale za-, zapytam może abstrakcyjnie, bo to z rajdów wyjmę, prawda?
Tak.
Ale może ktoś powiedzieć, dobra, ja jestem producentem opon, mogę Wam dać barterem ogumienie na całość.
Jasne, że tak. Oczywiście, że tak. Jak najbardziej. Takie wsparcie, każde takie wsparcie, no bo to już nas odciąża jakby z
Mhm.
Od kupienia, tak,
oponami na przykład, tak.
Mhm.
dokładnie, dokładnie.
Już nie musimy, już tego nie mamy na głowie.
Mhm. Ja mam sieć hoteli, mogę Wam dać noclegi na, na wszystkie starty.
Na przykład, dokładnie, dokładnie. Oczywiście takie
Każdy.
Ka- każde wsparcie.
wsparcie, każde, każde wsparcie.
To, co sobie kto wymyśli.
To tak na koniec, jak Was znaleźć?
Dokładnie.
Czyli żeby już niekoniecznie przez nas, chyba że będziecie chcieli, to możecie przez nas się z Łukaszem, z Kacprem skontaktować, ale jak Was znaleźć, jak z Wami się skontaktować?
Przez, poprzez media społecznościowe, Stronę na Facebooku i na Instagramie.
Tak, stronę. W Facebooku i Instagramie.
Tam jest kontakt do Kacpra tak naprawdę i często właśnie się gdzieś kontakt.
Mhm. To może my Wam podepniemy po prostu ten kontakt po to, o, w opisie odcinka.
O, widzisz tak.
Będzie
Kacper,
Super.
najprościej.
jakie jest twoje marzenie?
Marzenie to jest dostać się do Formuły jeden, to na pewno.
A życiowe?
A życiowe?
Te, też.
<laughs>
<laughs>
Też.
<laughs>
No to tego życzymy Kacprowi, dostania się do Formuły jeden.
Tak. I trzymamy kciuchy, kciuki, oby Pan Bóg się tam prowadził w tym wszystkim i żeby to wszystko było po Bożemu, e, tak jak powinno być i żeby się znaleźli dobrzy ludzie, którzy będą, zobaczą ten potencjał.
Tak. O, światło się zmieniło.
Dziękujemy bardzo.
<laughs> No widocznie ktoś na nas reaguje.
To... <laughs>
Bardzo dziękujemy, pozdrawiamy.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Cześć, z Panem Bogiem, cześć Pan.
Dziękujemy, do zobaczenia, do widzenia.